Od kilku tygodni używam ekspresu automatycznego do kawy KRUPS Intuition Experience Plus i powiem tak. Korzystanie z tego urządzenia rzeczywiście jest super doświadczeniem, a robienie w nim kawy faktycznie jest niezwykle intuicyjne. No i niezależnie od tego, czy szykujemy kawę dla siebie, czy dla grupy gości, oszczędzimy dzięki niemu masę czasu, a napój będzie smakował tak jak z kawiarni od profesjonalnego baristy. Testowany ekspres marki KRUPS jest niezwykle elegancki za sprawą stalowego wykończenia obudowy. W środku znalazło się miejsce też na stalowy szwajcarski młynek, a częścią zestawu jest również aż 3-litrowy i montowany z tyłu pojemnik na wodę. Jest on półprzezroczysty, więc gdy tylko widzę, że jest jej już mało, szybko ją uzupełniam, a robię to jedynie raz na kilka dni. Fusy po przygotowanej kawie trafiają do komory, którą wyciąga się od frontu. Jest ona tak sprytnie zamaskowana, że bez czytania instrukcji trudno mi ją było namierzyć. A jakie kawy można robić w tym ekspresie? W zasadzie dowolne. Małe, duże, czarne z mlekiem i nawet 3 różne podawane na zimno. Tymi ostatnimi są czarna kawa na lodzie, frappe i unikatowa kawa nitro, co przyda się zwłaszcza latem. Łącznie mamy możliwość przygotowania 21 różnych napojów. Sam często robię sobie z rana zwykłe espresso, ale czasem decyduję się na ristretto albo lungo. Wieczorami z kolei wolę pić mleczne kawy takie jak latte macchiato czy Italian capo. Każdy dostępny automatyczny przepis można dostosowywać też do własnych potrzeb. Mamy tu różne poziomy mocy kawy oznaczone ikonką z liczbą ziarenek, od 1 do 4. W przypadku niektórych programów możemy też dokładnie odmierzyć mililitry, a w niektórych są ustawienia wielkości takie jak M, L i XL. Co istotne, ten model sprawdzi się również przy większej liczbie domowników. Można zapisać w pamięci urządzenia nawet 8 niestandardowych profili użytkownika, a każdy domownik może zapisać sobie do 7 ulubionych napojów. Dwie mleczne kawy można też robić naraz, a za efekty spieniania mleka odpowiada rurkowy system mleczny One Touch Cappuccino. Ekspres pozwala też przygotować od razu cały litrowy dzbanek czarnej kawy, jeśli na przykład wpadła do nas rodzina lub grupa znajomych w odwiedziny. To jednak dopiero początek możliwości, jakie daje KRUPS Intuition Experience Plus. Do wybierania kawy oraz zmiany ustawień służy kolorowy ekran dotykowy z podświetleniem. Co istotne, jest on czytelny pod kątem, więc nawet jak ekspres stoi na płytkiej szafce bokiem, to da się z niego wygodnie korzystać. Nie obraziłbym się jednak, gdyby miał wyższą częstotliwość odświeżania ekranu, aby nie odbiegać od współczesnych smartfonów i tabletów. Doceniłbym również, gdyby był ciut bardziej responsywny, w tym szybciej reagował na kliknięcie przycisku Power. Na szczęście w praktyce trzeba odczekać zaledwie kilka sekund po jego dotknięciu, zanim będziemy mogli wyklikać odpowiedni program, a potem zająć się swoimi sprawami. KRUPS Intuition w tym czasie wszystko ogarnie sam od początku do niemal samego końca. No bo właśnie, czy do czegoś mógłbym się tutaj przyczepić? No, fajnie, że w zestawie jest dodatkowy pojemnik na mleko, ale szkoda, że nie jest zintegrowany z obudową i po użyciu muszę go chować do lodówki albo do szafki ze względu na brak miejsca na blacie.
Z tego powodu mleka do niego już raczej nie przelewam, a jedynie na czas przygotowywania napoju wkładam wężyk prosto do kartonu z mlekiem, a ten potem odstawiam do lodówki. Do tego po każdej mlecznej kawie trzeba ten gumowy wężyk wyciągać, płukać ręcznie pod kranem, żeby usunąć resztki białego płynu, aby nie zaschły. Potem trzeba wężyk gdzieś odłożyć, żeby nie dyndał sobie nad blatem. Obok ekspresu nie mam miejsca, by go chować, więc w praktyce po myciu odkładam go na górę obudowy, co nie wygląda zbyt estetycznie, czasem pojawia się jakiś zaciek wody. Fajniej by było, gdyby w kolejnej wersji KRUPS Intuition Experience Plus znalazła się po prostu osobna przegródka w obudowie do chowania wężyka i tyle. No jak w każdym innym tego typu ekspresie, od czasu do czasu pojawiają się tu komunikaty z prośbą, aby usunąć resztki zmielonej kawy, dolać wody, usunąć jej nadmiar z tacki ociekowej lub wyczyścić system spieniania z resztek mleka. Instrukcje podawane na kolorowym ekranie dotykowym są jasne, klarowne i opatrzone schematami i rysunkami, nawet w tym ostatnim przypadku nie sposób się pomylić. W kolejnej wersji tego urządzenia doceniłbym tylko taki system wczesnego ostrzegania. Ekspres mógłby informować nieco wcześniej, na przykład o tym, że komora na fusy jest już niemal pełna, z sugestią jej wyczyszczenia. Tego typu komunikaty pomogłyby uniknąć sytuacji, gdy ekspres woła uwagę akurat w tym momencie, gdy jesteśmy w niedoczasie i zbieramy się do wyjścia. No, nie zrozumcie mnie źle. Mimo moich uwag, to naprawdę jest niemal bezobsługowy sprzęt w porównaniu do innych urządzeń tej klasy, których wcześniej używałem. Na szczęście, jeśli już pojawi się konieczność interakcji z ekspresem, to po usunięciu fusów, dolaniu wody i tak dalej, wznawia on pracę od miejsca, w którym zrobił pauzę. I w praktyce przy dwóch osobach pijących kawę raz dziennie usuwać resztki muszę średnio raz na tydzień, a to całkiem niezły wynik. Do tego często komunikat o tym, że trzeba usunąć fusy, wyświetla się równocześnie z tym, który prosi o usunięcie resztek wody z tacki ociekowej urządzenia, więc można załatwić obie te sprawy naraz. Ekspres ma przy tym taką konstrukcję, że do wyczyszczenia jego środka, a więc systemu parzenia kawy, wystarczy tylko dedykowana tabletka. Taką tabletkę umieszcza się w specjalnym otworze, który umieszczony jest przy zbiorniku na ziarna kawy. Ekspres KRUPS Intuition sam wyświetli komunikat o konieczności przeprowadzenia takiego czyszczenia. U mnie, chociaż testuję go od kilku tygodni, takiej potrzeby jeszcze nie było. Producent zaś informuje, że takie czyszczenie konieczne jest zazwyczaj tylko raz na kwartał. Ekspres potrafi przy tym sam przepuścić wodę przez głowicę, aby ją przeczyścić. Trzeba też pamiętać, by zabierać kawę spod wylewki po jej zrobieniu. Zdarzało mi się, że ta woda trafiała do zimnej już kawy, o której w roztargnieniu zapomniałem. No i tutaj od razu praktyczna porada. Płukanie można odpalić również ręcznie, a wtedy warto podstawić jakiś inny kubek i od razu wylać wodę po myciu do zlewu. Dzięki temu rzadziej będziemy musieli wylewać ją z tacki ociekowej. Marka KRUPS chwali się przy tym, że KRUPS Intuition Experience Plus jest też najcichszym tego typu urządzeniem w portfolio. W praktyce mogę potwierdzić, że generuje on znacznie mniej dźwięków niż się spodziewałem, a młynek jest całkiem nieźle wygłuszony.
Podsumowując zaś to wszystko, zdecydowanie mogę polecić ten ekspres zarówno tym osobom, które chcą mieć wiele opcji wyboru kawy dla siebie, jak i tym, którzy zawsze piją tą samą, ale chcą proces w możliwie jak największym stopniu zautomatyzować. Sprawdzi się zarówno jako pierwszy ekspres, jaki kupujemy dla siebie, jak i następca mniej zaawansowanego modelu wykorzystywanego do tej pory. A ile za ten model trzeba zapłacić? Ten konkretny ekspres, czyli KRUPS Intuition Experience Plus EA877D, wyceniany jest katalogowo na 3699 zł. Jak na możliwości, które zapewnia, wygląda to na naprawdę rozsądną ofertę.